Cześć, mam na imię Julita i ostatnio pokazywałam Wam, jak zaangażować Wasze mięśnie głębokie w ćwiczeniach bez użycia sprzętu. Dzisiaj dodamy sobie do tego piłkę fitnessową, a ćwiczenia będą już bardziej zaawansowane. Jeśli tamte były dla Was za łatwe, sprawdźmy się w tych. Brzuch i pośladki muszą być tutaj mocno napięte. Opieramy się na piłce i odjeżdżamy do przodu maksymalnie ile możecie. I zwijając się z wydechem cofamy się. Unikajcie wygięcia pleców, czyli tego. Trzymamy mocno miednicę i kręgosłup ustawione w prawidłowej pozycji. Kolejne ćwiczenie to Stir The Pot. Opieramy się łokciami na środku piłki, nogi proste, pośladki mocno napięte i robimy sobie kółka. Całe ciało bez ruchu, pracują tylko ramiona. Po 5 razy w każdą stronę i już na pewno będziecie odczuwać, co tu pracuje. Jeżeli nadal uważasz, że to ćwiczenie jest dla Ciebie za łatwe, spróbuj zwiększyć średnicę okręgu. I ostatnie ćwiczenie, przechodzimy do podporu nogi na piłce. Tu napinamy brzuch, pośladki i dźwigamy biodra. Powoli opuszczamy do poziomu od barków do stóp, jedna linia. I powoli opuszczasz. Jeżeli to jest za trudne, przesuń piłkę bliżej kolan, będzie łatwiej. Daj znać, jak poszło Ci z tymi ćwiczeniami. Pamiętaj o poprawnej technice. Możesz progresować ćwiczenia, zwiększając powtórzenia. Mam nadzieję, że już subskrybujesz nasz kanał. Zapraszam Cię do kolejnego filmu.